Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jakie mi wyszły slajmy. Jakby wiecie, o które slajmy chodzi, no, z tych różnych klejów. Numer 1 z tego kleju. Wyszedł mi taki. Taki do rozciągania. Taki o, fajny, serio. No, taki fajny, zaschnięty, super. Akurat ja lubię takie slajmiki. Numer 2. Poczekajcie, bo go muszę tylko tu poszukać. Numer 2. Z tego mi wyszedł o taki o. Też taki zaschnięty. Akurat też jakby to, jak już to mówiłam, lubię takie zaschnięte, więc no. Super to dla mnie jest. Kolejny. Numer 3 to numer 3 taki, z tego jakby, taki ten, on mi się tu nie udał, bo zobaczcie, zaschnął w pudełku. Nie udał się w ogóle, więc numer 3 się nie udał. Numer 4, już wam pokazuję jaki. Numer 3. Numer 4 to jest takie coś. To jest przede wszystkim do rozciągania. Chodzi, bo to jest zaschnięty, ale taki, zobaczcie, że to jest niby coś takiego. O, a to jest taki o. Ups, się przerwał, ale to jest po prostu taki o. Jakby super. I na serio, super. To jest zrobione z tego tu kleju. I nie z tego, tylko z tego. Normalnie by nie wyszedł zaschnięty, tylko dodałam za dużo kleju, a za mało aktywatoru i po prostu zaschnął. A ostatni to jest dosłownie taki, który najbardziej się udał. Poczekajcie, bo muszę go wyjąć z pudełeczka. O, takie coś.
To jest super, bo zobaczcie. Jakby troszeczkę się klei, ale jakby nie dużo. No. No a więc. Tak w ogóle ten był z tego. No i no. Akurat ten się bardzo udał. Jakby ja go i tak tu ciągle mam. I im dłużej będzie o tak w pudełeczku otwartym, tym jakby będzie mniej klejący. Więc no, ja go mam tak na razie i będę sobie tak go trzymać tak długo, aż to się jakby no zrobi normalny, taki w ogóle nie klejący. Bo on troszeczkę się klei, ale na przykład teraz, gdybym go nie wymieszała, to on by się nie kleił, bo góra już się nie kleiła, ale dół po prostu jest taki, no, najlepiej to przelać do takich małych pudełeczek i to wtedy tak szybko się, no, wiecie co. No ale jeśli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie łapki w górę, albo jeśli Wam się podobał te slajmy w ogóle, to zostawcie łapki w górę. Jeśli ten slime przede wszystkim Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. No, jeśli po prostu Wam się podobał ten taki odcinek, typowy, jakby taki slime'owy, to zostawcie łapki w górę. No i no, to wszystko. Pa!